Zarówno podatnicy podatku dochodowego od osób fizycznych, jak i podatnicy podatku dochodowego od osób prawnych są obowiązani dokonywać korekty kosztów uzyskania przychodów w związku z niezapłaconymi zobowiązaniami. Obowiązek ten ciąży na wymienionych podatnikach bez względu na specyfikę prowadzonej przez nich działalności gospodarczej oraz rodzaj branży, w jakiej prowadzą działalność. Moment korygowania kosztów zależy od terminu płatności ustalonego w fakturze, rachunku, umowie bądź innym dokumencie. W przypadku zaliczenia do kosztów podatkowych kwoty wynikającej z wymienionych dokumentów i nieuregulowania tej kwoty w terminie 30 dni od daty upływu terminu płatności, podatnik jest obowiązany zmniejszyć koszty uzyskania przychodów o wspomnianą kwotę. Taki termin korekty kosztów obowiązuje, gdy termin płatności ustalony przez strony transakcji nie przekracza 60 dni. Jeżeli termin płatności jest dłuższy niż 60 dni, zmniejszenia kosztów uzyskania przychodów dokonuje się z upływem 90 dni od daty zaliczenia do kosztów kwoty wynikającej z faktury, rachunku, umowy bądź innego dokumentu. Oczywiście, o ile kwota ta nie została uregulowana w tym terminie. Zmniejszenia kosztów należy dokonać w tym miesiącu, w którym upływa odpowiednio termin 30 dni od daty upływu terminu płatności albo 90 dni od daty zaliczenia kwoty zobowiązania do kosztów uzyskania przychodów. Jeżeli po zmniejszeniu kosztów zobowiązanie zostanie uregulowane, to podatnik zwiększa w miesiącu jego zapłaty koszty uzyskania przychodów o kwotę uprzedniej korekty. W przypadku częściowej zapłaty zwiększenia kosztów dokonuje się wyłącznie w części opłaconego zobowiązania. Może się zdarzyć, że w miesiącu, w którym wystąpi obowiązek zmniejszenia kosztów uzyskania przychodów, podatnik nie poniósł kosztów lub poniesione koszty są niższe od kwoty zmniejszenia. W takiej sytuacji kwotę, o którą nie zostały zmniejszone koszty podatkowe, podatnik musi doliczyć do przychodów tego miesiąca. Obowiązek korekty kosztów dotyczy również zobowiązań rozłożonych na raty. W przypadku płatności ratalnych po upływie ustawowych terminów należy pozostawić w kosztach tylko tę część zobowiązania, jaka została faktycznie opłacona, a o pozostałą pomniejszyć koszty bieżącego okresu. W momencie spłaty kolejnych rat podatnik powinien natomiast zwiększać koszty uzyskania przychodów o wartość opłaconej raty. Przedstawione rozwiązania w zakresie korekty kosztów mają także odpowiednie zastosowanie do rozliczenia w kosztach uzyskania przychodów odpisów amortyzacyjnych od środków trwałych oraz wartości niematerialnych i prawnych.